Dziś w siedzibie Starostwa Powiatowego w Legionowie spotkanie niezwykle ważne, istotne, ponieważ dotyczyło bezpieczeństwa. Niezmiernie ważny dla społeczności powiatów legionowskiego i nowodworskiego jest potrzeba przebudowy prawego wału przeciwpowodziowego na odcinku Jabłonna-Nowy Dwór Mazowiecki. Dzisiejsze spotkanie to przede wszystkim podsumowanie dotychczasowych działań związanych z potrzebą przebudowy, potrzebą tej niezwykle ważnej strategicznej inwestycji dla bezpieczeństwa społeczności, mieszkańców, ale również prezentacja systemu zarządzania kryzysowego JAŚMIN. To dzisiaj właśnie w Starostwie Powiatowym w Legionowie twórcy tego systemu przyjechali z Bydgoszczy, aby zaprezentować szerokiemu gronu samorządowców, ekspertów z zakresu bezpieczeństwa, ochrony środowiska, przedstawicieli Wód Polskich, Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, również Wojska Polskiego, system, który będzie niezmiernie potrzebny do potencjalnego przeciwdziałania zagrożeniu powodziowemu. Mam nadzieję, że z dzisiejszego spotkania wypłynie wiele pozytywnych konkluzji, ale również potrzeba zmian legislacyjnych związanych z tą inwestycją, ale przede wszystkim na obecną chwilę mamy możliwość przeciwdziałać takim zagrożeniom, chociażby poprzez posiadanie dostępu do takiego systemu właśnie jak system JAŚMIN. Mam nadzieję, że dzisiejsza prezentacja tego systemu zainteresuje władze powiatu, jak i również służby mundurowe, aby tą licencję, ten system pozyskać do potencjalnego wykorzystania inwestycji w bezpieczeństwo powiatu legionowskiego, mieszkańców, społeczności. Jeżeli chodzi o proces inwestycyjny, no to też również na podstawie interpelacji, którą złożyłem w ubiegłym roku i uzyskałem odpowiedź. Pierwsze postępowanie administracyjne dotyczyło uzyskania decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach. trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku złożony został do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Warszawie wniosek o wydanie decyzji środowiskowej. Przede wszystkim R D O Ś wydał decyzję trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Towarzystwo Ochrony Przyrody złożyło odwołanie od powyższych decyzji. No i dwudziestego pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Generalny Dyrektor Ochrony Środowiska w Warszawie wydał decyzję, w której uchylił w części decyzję R D O Ś i w tym zakresie orzekł co do istoty sprawy, a pozostałą część decyzji R D O Ś utrzymał w mocy.
Myślę, że moglibyśmy usłyszeć to, co mają Państwo do powiedzenia w tej chwili.
W dużej mierze potwierdzamy wszystko to, co tutaj pan radny przekazał informację. Tak naprawdę procesy administracyjne powodują, że my nie jesteśmy w stanie przejść dalej do kolejnego etapu. Do czasu, kiedy te procesy albo właśnie instytucje, organizacje środowiskowe będą chciały współgrać trochę z nami jako administracji, byłoby nam dużo łatwiej I cel byłby dużo wcześniej osiągnięty.
Ale czy Państwo podejmujecie jakieś działania w tym kierunku, żeby współpracować z tymi, co przeszkadzają?
E, tak, tak. I to znaczy nie tylko co współ, e, przeszkadzają, ale no nie ma jak z nimi, co, co, co możemy im zaproponować. Dyskutujemy z osobą, która jest jakby organizacją środowiskową, więc on przedstawia swoje racje, my swoje racje. My posiadamy tutaj informacje.
Ale organizujecie jakieś spotkania, nie wiem, były jakieś spotkania?
Tak, było ostatnio w R Z G W, były spotkania, z, jeżeli chodzi o kwestie różnych organizacji środowiskowych, żebyśmy e, doszli do wspólnego jakiegoś konsensusu. Natomiast są dyskusje, są, są rozmowy na ten temat, natomiast my jako my również, jeżeli chodzi o Wody Polskie, tutaj w Międzywalu było tam e, informacje, dyskusje na temat tego, żeby e, wycinać drzewa, występujemy do, do gmin, do powiatów o prośbę o to, żeby można było wycinać drzewa, bo to jest na państwa terenie tak naprawdę.
To znaczy, to jeszcze...
Jedni e, od tych, od których otrzymujemy informację, że okej, zgoda, macie możliwość wycinki drzew. W tym roku jest przetarg, żeby na przykład jest na jednej części w Jabłonnej dwa kilometry będzie w Międzywalu, będą usuwane te drzewa, które są najbardziej kolezy-, kole-, ko-, kolizyjne.
Ale to wycinka drzew jest związana z procedurą?
Tak jest. I to jest właśnie związane też tą procedurą środowiskową, co podważa ten ekolog, tak?
Mhm. Dobrze, a te aspekty, które wysuwają te organizacje, Państwo uznajecie, czy one są nie do przejścia? Jak to wygląda?
Mm. To znaczy, to już R D O Ś tak naprawdę jest stroną postępowania w tym wszystkim. To R D O Ś wymaga od nas jakichkolwiek i wydaje nam wytyczne środowiskowe, nie my. My wpisujemy to, co R D O Ś nam, e, zaakceptuje na przykład w operacie wodnoprawnym, czy tam w decyzji środowiskowej.
Ale moje pytanie było inne. Mi chodzi o to, co chcą, czego oczekują te organizacje, z którymi Państwo...
A to bardzo różnie. Tutaj akurat była sytuacja, że jest, e, o okresy lęgowe i o budki dla ptaszków. Więc to są takie...
I to jest nie do przejścia, nie do dyskusji, nie do załatwienia w, podczas jednego spotkania?
No ale to już R D O Ś rozmawia bezpośrednio, bo jeżeli nam R D O Ś napisze tak, robimy takie budki, to my takie budki robimy.
To nie my prowadzimy
Mhm.
To nie my postępowanie prowadzimy administracyjne, to R D O Ś prowadzi,
postępowanie.
Ale wy jesteście wnioskującym.
bo... Ale dla nas nie ma problemu, jeżeli chodzi o budki. Jeżeli R D O Ś się zgodzi na te budki, to nam wpisze te budki.
No ale chyba czy wycinka drzew, czy wprowadzenie tych budek to nie jest proces, który aż rozciąga tak całą procedurę.
Jeżeli chodzi o wycinkę drzew, no nie do końca, bo tutaj jeżeli chodzi o jeden, e, jedną wójt gmina Jabłonna wydał nam zgodę na wycinkę drzew, natomiast inny wójt nie wydał nam zgody na wycinkę drzew, potrzebuje K I P-u do, i całej znowu procedury środowiskowej. To też urzędy narzucają nam obowiązek prowadzenia procedury środowiskowej albo godzą się na wycinkę drzew na przykład bez K I P-u. Więc to też nie jest zależne od nas. Występujemy z wnioskiem tak jak każdy Każdy przedsiębiorca, prosimy o zgodę o wycinkę drzew, takich, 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 takich i takich. Za duża ilość drzew, jest Natura dwa tysiące, są takie, a nie inne aspekty. Prosimy zrobić K I P. No i znowu wchodzimy w całą procedurę środowiskową.
Od trzydziestu dwóch lat wiemy, że wał przeciwpowodziowy jest w złym stanie. Od czternastu lat wiemy, że jeżeli przyjdzie taka woda jak w dwa tysiące dziesiątym, to do osiemdziesięciu tysięcy mieszkańców powiatu legionowskiego i nowodworskiego znajdzie się pod wodą. To nie jest problem z tym, że te organizacje ekologiczne oprotestowują kolejne etapy tej inwestycji, no bo takie mamy prawo i jakby w moim rozumieniu jakby szybko licząc wszystkie etapy inwestycji i zakładając, że każdy etap będzie oprotestowany, to mam poważną wątpliwość, czy tu jak siedzimy na tej sali, to czy dożyjemy tej inwestycji. Pomijając już fakt, że Wody Polskie, i to nie jest żaden zarzut, no jakby nie, nie mają w ogóle zaplanowanej tej inwestycji pod, pod względem finansowym, więc jest to proces, który jest procesem bardzo odległym. I w mojej ocenie no jakby, jakby działamy z literą prawa i powinniśmy tą ścieżką jakby dalej e, konsekwentnie e, podążać. Nie zmienia to jednak faktu, że wydaje mi się, że równolegle powinniśmy zawiązać jakąś koalicję dla e, zmian ustawowych. To prawo e, ogranicza możliwości realizowania tej inwestycji i ta inwestycja jest kluczowa z punktu widzenia e, samorządów powiatu nowodworskiego i legionowskiego, bo dotyczy naszego bezpieczeństwa. I no, jestem sobie w stanie wyobrazić, że jesteśmy w stanie zabiegać o to, aby powstała specustawa, która umożliwi zrealizowanie tej inwestycji, bo w przeciwnym wypadku będziemy na takich spotkaniach spotykać się co roku albo trochę intensywniej, jak gdzieś w Polsce woda, woda się podniesie.
To jest dobry pomysł. Mhm.
Wiemy o tym od trzydziestu dwóch lat i ta odpowiedzialność za potencjalne skutki tego, co może się wydarzyć, się rozmywa. No to jakby my jesteśmy odpowiedzialni za nasze samorządy tu i teraz i w mojej ocenie powinniśmy zrobić wszystko, nawet jeżeli, nawet jeżeli to, co, to, co mówię w kontekście zawiązania takiej koalicji dla specustawy jest abstrakcją, no to uważam, że jakby powinniśmy przynajmniej spróbować. Mamy wielu posłów z, tutaj z naszego, z naszego okręgu i jakby niezależnie od opcji politycznej i chęci współpracy zakładam, że no jakby nikt nie będzie oponował wobec tego, aby zapewnić bezpieczeństwo osiemdziesięciu tysięcy um, mieszkańców.
Naszych ziemi.